I zobaczmy lwy. Witam Was serdecznie, wszystkiego, wszystkiego pięknego, ognistego, mocnego, fantastycznego, takiego, no wiecie, waszego. Niech się dzieje, niech będzie fajnie i no i hop, no i hop do przodu, lecimy. Zobaczmy, jaki ten miesiąc dla Was, drogie lwy, będzie. Ja już mam karty przetasowane wprawdzie, no ale zobaczmy. Miesiąc sierpień dla lwa. Jaka jest, jaki ten miesiąc sierpień dla lwa może być? Najważniejszy kierunek dla lwów w miesiącu sierpniu. Wymagana postawa. Najważniejsze wyzwanie, czy największe wyzwanie dla lwa. I rada dla lwów. Pojawił on się już, słuchajcie, wcześniej. Ja od razu wyciągnę sobie <clears throat> kartę rady także dla tę duchową. A więc co jest radą dla lwów na miesiąc sierpień? Miesiąc sierpień dla lwów. Pod spodem e, jesteś wszechświatem, a więc masz realny wpływ na to, co się dzieje i na to, no, w jaką stronę ruszasz tę energię, która wokół ciebie się dzieje. Pod spodem macie również rycerza kielichów. Rycerz kielichów może mówić, no że właśnie, jesteście w takiej potrzebie, albo towarzyszy wam obecnie taka energia kochliwości, słuchajcie, no takiego zaskoczenia, takiej, um, takiej trochę też niezdecydowanej postawy, takiej gdzieś palcem na wodzie pisanej, niekoniecznie waszej, może tej, która po prostu się wokół dzieje, a więc coś może wam się wydawać niezbyt takie mm, esencjonalne, albo wy podchodzicie do spraw zbyt tak pobieżnie. Gdzieś być może taka nie tyle błaha, co bardziej taka być może właśnie no, wyluzowana postawa wam towarzyszy. Ja bym chciała dzisiaj to czytanie tak bardziej, słuchajcie, konkretnie potraktować. Zresztą ta energia kart też tak będzie trochę na mnie wymuszać, mi się wydaje to, co może trochę inaczej będzie interpretowane. Karty są dzisiaj takie bardziej surowe, bardziej takie dystyngowane. I fajnie w ogóle, a propos tej delikatności, w ogóle nie wiem, czy wy widzicie, pokazała nam się para tutaj, a więc król kielichów i królowa kielichów. Ehm, I teraz tak, miesiąc pokazuje was w tej energii kielichowej. Muszę powiedzieć, że dla niektórych miesiąc nie musi być wcale taki na to, że są to urodziny lekki, ale to też może być tak, że wychodzicie z tej energii, która jest waszą no taką, wiecie, no porodową energią, a więc w bólach i gdzieś w, z tym płaczem, <laughs> pierwszym oddechem, łapaniem tego świata, z no, oglądem pierwszym, takim trochę szokiem. A więc w tym szoku też mogą być tutaj gdzieś niektóre lwy, bo mi się też tak pokazało, że też ta energia może wibrować dla niektórych w taki trochę radykalny sposób, a więc pewne rzeczy mogą się dla was albo kończyć, albo możecie czuć takie trochę przeciążenie, czy też takie no szybko, szybko, żeby już i w ogóle ja już to chciałbym albo już muszę. Tutaj miesiąc was trochę wy, delikatnie jakby kieruje w stronę w ogóle emocji, a więc ten miesiąc może być też emocjonalny, może być miesiącem, który was trochę więcej emocji nauczy, czy też da wam taką trochę inną postawę, bardziej dojrzałą. Co też nie oznacza, że bardzo taką konkretną, czy już pewną, wiadomą, świadomą, otwartą, bo też możecie być trochę bardziej zamknięci, aniżeli właśnie otwarci. Możecie trochę też się chcieć nie tyle wycofywać, co zabezpieczać z tymi emocjami, uczuciami, a więc mogę powiedzieć, że będą wśród was takie lwy, które ten miesiąc będą trochę grały osobę, która jest być może bardziej frywolna, ale w środku jest tak naprawdę mocno dojrzała i doskonale wie, jakie są zasady gry, ale co innego będzie pokazywać na zewnątrz. Może też tak być, że miesiąc będzie wam przynosił także ludzi, może mm, osoby dla pań pewnych panów, em, którzy no właśnie taką energią tego króla kielichów będą się tutaj e, charakteryzować. E, I waszym największym wyzwaniem w tym miesiącu będzie to, żeby tego pana, e, tę panią, tego człowieka rozpoznać. A więc żeby, żeby no, podzielić te emocje na pół, żeby wyjść z takimi emocjami ku sobie, żeby właśnie się nie bać lub żeby zobaczyć coś, co jest bardzo praktyczne. Taką tutaj energię odczuwam dla niektórych lwów, a więc będzie ten miesiąc też was ukierunkowywał na większe otwieranie siebie w stronę uleczania emocji. Ale to uleczanie emocji może powodowane być tym, co zobaczycie namacalnie lub co będzie takim faktycznym dowodem na to, że te emocje wokół was istnieją. No i ryzyko może być takie, że o ile panie będą chciały okazywać, ale mogą być trochę bardziej wycofane. Nawet bym powiedziała, że mogą, ryzyko tego miesiąca może być takie, że zostaniecie odebrane trochę inaczej, to co nawiązuje do tego rycerza, aniżeli byście chciały, a więc Uwaga na to, żebyście nie popłynęły z pewną frywolnością niekontrolowaną, której, e, której nie chcecie pokazać, która tak gdzieś mimochodem może się po prostu y, wymknąć lub y, może tak wyjść, że będziecie chciały na bazie zaimponowania y, zrobić jakiś taki y, skok energetyczny w stronę drugiej osoby i to wam no po prostu może się nie udać, może to wyjść jakoś tak kwadratowo, dziwacznie. I na to tutaj musicie uważać, żeby tej osoby trochę nie zniechęcić lub żeby jej nie powstrzymać. Jeżeli chodzi o panów, no to waszym ryzykiem może być to, przed tymi emocjami, które byłyby warte chociażby uwagi, że możecie się za bardzo wycofać lub nie pokazać czegoś, na co was stać lub co byście mogli pokazać. Ale powiem wam tak, najważniejszym wyzwaniem dla was jest, no właśnie, uleczenie siebie, uleczenie emocji, uleczenie tego, co tworzy w was ten yin i yang, tę równowagę. Każdy z was odniesie to do siebie, wie, o co chodzi, bo może tutaj są pewne takie stany, które powodują, że ktoś musiał na siebie wziąć pewną rolę, na przykład bardziej męską lub bardziej damską, matki, ojca, albo chociażby gdzieś ktoś się wykazuje postawą siłacza, siłaczki. I dlatego ten miesiąc będzie wam takie, może nie tyle przygody, ale ludzi także i charakter pracy, czy też zaangażowania, nastawienie emocjonalne trochę testował lub pokazywał właśnie, na ile was stać lub na ile możecie i ile powinniście. Karta Jesteś Wszechświatem, która się pokazała pod spodem, a jak wiecie, to co ja pod spodem czytam zawsze jako taki też przekaz tego, co obecnie wokół was się dzieje, może mi mówić, że to jest taki czas dla was poznawania siebie i natury wszystkiego. A więc y, albo wierzycie, e, otwieracie się na tę wiarę, że właśnie że, że wszechświat żyje, że jest to energia, że w ogóle ta energia właśnie jest energią i że to tak wszystko działa, funkcjonuje, że nie ma przypadków, że są takie rzeczy, które, mm, które poza waszą świadomością, poza tym, co logiczne, poza tym, co takie rozumowe, może was dosięgnąć, może was chcieć bardziej otwierać, trochę zamykać, poszukiwać, pokazywać także te kierunki drogi. No i że w każdym miejscu i w każdej chwili e, też sobie poradzicie, bo tak po prostu jest to zbudowane, taki jest ten konstrukt. A więc nie ma drogi, która byłaby zła, nie ma drogi, która byłaby nieodpowiednia. E, jakby patrząc na to tak globalnie, wszystko jest dla ludzi i wszystko jest możliwe. Ale tutaj wiara y, wasza w to, że jest to wszystko całością, a nie jest to odrębnością, pozwoli wam się przybliżyć do tego, co jest waszą większą jeszcze w was także spójnością, takim pogodzeniem, taką, taką, takim spokojem wewnętrznym, brakiem szarpania się. No i tutaj gdzieś taka energia tego odkrywania, co właśnie kochasz, co, czym się cieszysz, co cię pobudza.
Żeby wiedzieć, nazwać, czy też niekoniecznie nazwać, ale odczuć, czuć, wiedzieć przez skórę i nie okłamywać siebie. To jest dosyć ważne. To jest dosyć ważne i ten miesiąc będzie chciał może cię właśnie w tę stronę trochę przekierowywać albo będzie chciał właśnie materializować to w twoim życiu, co, na czym będziesz się koncentrować. A więc to, na czym nie będziesz się koncentrował, odejdzie bez twojej uwagi. Tak się tutaj, słuchajcie, ten miesiąc dla was pokazuje. Wymagana dla was postawa w tym miesiącu pokazała się w trójce, w trójce, w trójce pentakli. A więc powiem tak, że dla niektórych lwów radzona jest praca zespołowa, wykazywanie siebie talentami, korzystanie z okazji. No i przede wszystkim postawienie na taką kreację. Na kreację, na twórczość, na to, co jest, co nie jest sztampowe, ale co jest także wymierne. A więc wymagana postawa dla Was jest taka, żeby realnie, bardzo życiowo, bardzo treściwie patrzeć na to, co Wam coś daje, co Wam coś okazuje. Kto Wam to daje i kto Wam to okazuje, w jaki sposób, czym to dla Was jest. W tej karcie także jest sygnał, żeby patrzeć na życie w sposób satysfakcjonujący, a więc aby spełniały się Wasze marzenia, aby nabrać rozpędu do sukcesu. Ważne jest, aby wykazywać pasję, umiejętność realizacji siebie, a więc nie pobłażać sobie, być zdeterminowanym, być otwartym na innych także. A więc to jest Wasza wymagana postawa. Otwarta, zdeterminowana, artystyczna niekiedy również, no ale także taka y, dająca się, chętna poddaniu pewnym zmianom, korzystająca z szans, dająca także szansę, dająca także możliwość, y, chętna do tego, żeby wspierać swoje wizje i marzenia i przede wszystkim nie zwracająca uwagi na krytykę, a więc pewna tego, co jest, co jest waszym dobrem, co jest waszym talentem, co jest wami, co was buduje, co was kreuje, co wam przyświeca. To jest również, pamiętajcie, bezwarunkowa miłość, która jest od was wymagana w tym miesiącu, a więc jeżeli szukacie, kochacie albo patrzycie na swoje związki lub na ludzi wokół was, no to właśnie w ten sposób podobny, jednolity, taki spójny, uzupełniający także. Pamiętajcie, że wyzwaniem największym jest dla was Królowa Kielichów, a więc dla kogoś z was z pewnością jest to ta właśnie królowa, ta ukochana, ta czy ten ukochany. Dla kogoś innego tym ukochaniem i tym ukochanym jesteście wy sami, a więc żeby samemu sobie podarować tę miłość lub zauważyć wartość swoją bardzo ważną, bardzo cenny dar, jaki macie także w sobie, żeby go, żeby go nie roztrwonić na energię niższe, żeby go nie roztrwonić na energie, które czasami może też źle ulokowane w przekazach do innych ludzi, czy w, no, w tych konstelacjach, które, z którymi jesteście na co dzień. Aby gdzieś ten rycerz kielichów gdzieś tutaj nie był taki za bardzo uszczuplający głębię tego, co w was jest. A więc ten miesiąc może chcieć pokazać wam e, źródło wasze. Źródło, czy też e, jakąś taką kwintesencję, mam wrażenie, czegoś, co niektórzy będą chcieli zatrzymać, powstrzymać, może się będą bali, a dla innych być może jest tutaj także najważniejszy kierunek pokazany jako pewna powściągliwość w tym, co miałoby być takie rozpraszające, zbyt poświęcone, a już zwłaszcza jeżeli chodzi o, pamiętajcie, materię pieniądza, a więc ten miesiąc także Wam mówi oszczędzaj lub też nie roztrwaniaj. I na pewno, jeżeli, drogi lwie, chcesz komuś zaimponować, to nie tym, co jest monetarne, a więc nie tym, co jest no, tym takim świecidełkiem, blichtrem, kwestią majątku, posiadania rzeczy przyziemnych. To o tym zapomnij. Tutaj y, miej serce i patrzaj w serce. Gdzieś tak się tutaj dla kogoś pokazuje. Rada dla Was na ten miesiąc, żeby było jeszcze przekorniej, pokazuje się wisielec. A więc po pierwsze, zmień perspektywę patrzenia na coś, podejdź do sprawy może w bardziej taki a, kreatywny sposób także, niekiedy innowacyjny albo trochę w taki, który, z którym sam siebie możesz zaskoczyć. Oczywiście tylko w tę dobrą i pozytywną, fajną stronę, ale co jest ważne, ten wisielec także mówi, zawieś się trochę, poddaj się temu, co jest, co wymaga od ciebie tej takiej transformującej energii. A więc do czegoś, do czegoś się przymierz, z czymś postaraj się nie tyle powalczyć, co ulec czemuś, co także chce ciebie bardziej otworzyć lub bardziej poznać. Rozważ, jakie masz możliwości, jakie opcje są przed tobą, jak siebie realizujesz i co ciebie realizuje, co ciebie otwiera, co ciebie zamyka, co cię blokuje. Czas takiej kontemplacji i również czas zatrzymania jest ci proponowany. Może urlop, może pauza, a może chwila zastanowienia lub trochę wolniejszego działania w kierunkach tych, które będą tobie podarowane. A więc tam dokąd zmierzasz, gdzie pędzisz lub z jakimi właśnie emocjami, reakcjami także, czy okazywanymi chociażby gestami, słowami, deklaracjami tym bardziej. Postaraj się trochę dać sobie czasu, postaraj się trochę to wyważyć, postaraj się trochę nie działać na rozgrzany umysł. No i przede wszystkim zadbaj o takie trzeźwe myślenie.
Rada na ten miesiąc jeszcze dla Was z kart duszy. No i widzicie, kolejny etap, e, przenikliwość. Trzynastka, a więc trochę taka transformująca energia. A przenikliwość mówi, żebyś ulepszał swoje umiejętności parapsychologiczne, a więc żebyś otworzył ten kanał właśnie tego... E, trochę tak jak ten wisielec, tak? A więc gdzieś pozwól tej krwi e, przepłynąć inaczej, gdzieś pozwól pewnym rzeczom e, też funkcjonować odrobinę w innej, e, w innym rytmie w twoim ciele. Tu widzisz, o co chodzi. Balans, równowaga, skupienie. Taka chwila poświęcona sobie, na sobie, dająca ten blask. Czasami to rozwiązanie. Pozwól sobie na tę ciszę, pozwól sobie na tę pauzę, pozwól sobie także na to, żeby to ktoś tobie coś okazał, jeżeli ty cały czas okazujesz, albo no właśnie, zobacz, jak inni reagują bez twojego nadskakiwania, bez twojej atencji, bez twojej charyzmy czy twojej energii. A więc nie bądź, nie bądź wszędzie naraz, nie działaj ze wszystkim szybciej niż inni, daj im także szansę się wykazać. Pozwól sobie, żeby ta energia do ciebie też wpłynęła. Bądź także przenikliwy, a więc patrz, słuchaj, nasłuchuj, obserwuj otoczenie przez pryzmat swojej duszy, przez pryzmat tego, co powiedziałam na początku, co czujesz, jak czujesz, jak się czujesz, co ci jest, jak odbierasz ciałem, jak odbierasz wibracją, jak, jakie masz nastawienie, jaki masz humor, co się dzieje w tym pomieszczeniu, w tym otoczeniu, tam gdzie jesteś, tam gdzie przebywasz. I nie bój się wyłączać z pewnych nie tyle obowiązków, co funkcji nadprogramowych, których może nikt od ciebie nie wymaga, a być może ich obecność trochę zagłusza tę odpowiedź, na którą czekasz. Daj sobie możliwość, żeby ona do ciebie przyszła. Nie nastawiaj siebie, ale ustaw się w odpowiednim kierunku do tego, co przynosi kosmos. Jakimi znakami karmione są twoje zmysły. Odbieraj, odczuwaj, przyswajaj, przenikaj. Taki dla was przekaz, drogie lwy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie oczywiście komentarz, dajcie łapkę. Za wszystkie pięknie wam dziękuję. Naprawdę to jest bardzo miłe i bardzo sympatyczne i fajne. I szalenie, szalenie wam dziękuję. Do zobaczenia, trzymajcie się i zapraszam. Panny. Hej!